Listopad dwa tysiące dwudziesty drugi. W Lombardii liście zaczęły spadać w październiku, natomiast u nas trzymają się całkiem nieźle i dlatego dopiero teraz zapraszamy Was na rajd spadających liści. Tym razem zaatakuje nas dzikie zwierzę, zanurzymy się pod wodę i okrążymy kulę ziemską.
Cześć! W ten ponury listopadowy ranek, poranek, witamy Was z Belgii.
Poranek. I tylko dwie rzeczy z tego, co powiedział Witek, są nieprawdziwe. Jesteśmy w As, miejscowości, w której już byliśmy, i dzisiaj zabierzemy Was na przejażdżkę po Narodowym Parku Krajobrazowym Hoge Kempen. Generalnie Limburgia Flamandzka szczyci się w swoich ścieżkach rowerowych trzema ciekawymi miejscami. Generalnie tych miejsc jest dużo więcej, ale trzy są takie najciekawsze. Jest to miejsce, gdzie można jechać rowerem wśród koron drzew, jechać przez wodę i jechać przez wrzosowiska. Okazuje się, że przez wrzosowiska już kiedyś jechaliśmy, zupełnie nieświadomie. Także dla tych, którzy pamiętali naszą poprzednią wycieczkę tutaj w Hoge Kempen, to pewnie szybko sobie przewiną i obejrzą. A dla tych, co nie pamiętali, to możecie zobaczyć, tu chyba pojawia się link do tej wycieczki. A dla tych, którzy nie chcą klikać, no to musicie poczekać, aż będziemy tam jechać.
Już chciałem powiedzieć, że widoki nie urywają dupy, ale powoli się zmieni.
Zaczęło rozkręcać, bo dojechaliśmy.
Podczas kiedy my spokojnie nagrywaliśmy naszą wstawkę, zrozpaczeni turyści ostrzegali nas o zbliżającym się za naszymi plecami niebezpieczeństwie.
Przesunęliśmy się strategicznie w trochę bezpieczniejsze miejsce. Jak widzicie, za nami jest właśnie to słynne przejście, gdzie można przejechać rowerem przez wodę.
Ale dzisiaj chyba nam się nie uda przejechać przez wodę, dlatego że jest tam tyle ludzi, że trzeba będzie przejść. Natomiast jeżeli chodzi o samą trasę, to yy, stosując język korporacyjny, ten wydział turystyczny Limburgii yy, Flamandzkiej, powiedzmy, ma trochę room for improvement. Mówiąc, mówiąc wprost, no, no mogliby się trochę bardziej postarać, wytyczając tą trasę, bo w wielu miejscach żeśmy gubili trasę i musieliśmy robić trochę odjazdów, a jeżeli miałbym powiedzieć szczerze od siebie, to lepiej nie że oni gami. Dobra, Witek, próbujemy się przedostać przez tą wodę na drugi brzeg?
Mhm.
Mam nadzieję, że żaden łabędź nas nie zaatakuje. Ta spirala, którą przed chwilą zjechaliśmy, to była w zasadzie najciekawszym punktem trasy od momentu, kiedy zaatakował nas ten wściekły łabędź. A właściwie jesteśmy już w dwóch trzecich trasy. Przejechaliśmy połowę atrakcji, przynajmniej planowanych atrakcji. Z tej okazji Witek postanowił podwójnym zasobem słów skomentować ten przejazd przez wodę. Witek, jak było?
Dużo ludzi.
Natomiast teraz dojechaliśmy do jakiegoś chyba planetarium. Planetarium w lesie. Będę musiał poszukać, co tu jest ciekawego. Natomiast na okoliczność przyjazdu do tego planetarium ja oparłem się o Afrykę, a Witek postanowił swój rower zaparkować w Australii.
No szczerze mówiąc, to takiej konstrukcji się tutaj nie spodziewałem. Skocznia narciarska do jakichś różnych sztuczek na snowboardzie. Będzie trzeba poszukać w internecie, co to, co to tutaj jest i kiedy coś ciekawego się odbywa. I przyjechać jeszcze raz i popatrzeć.
Okazuje się, że jest to sucha skocznia narciarska, snowboardowa i dla kolarzy wykonujących akrobacje rowerowe, oddana do użytku w czerwcu dwa tysiące dziewiętnastego roku. A tu kolejny raz jedziemy przez wspomniane wcześniej wrzosowiska.
No i właśnie dojechaliśmy do punktu, z którego wyruszyliśmy. Witek, jak wrażenia?
Fajnie było.
To dobrze, że Ci się podobało, bo ja mam wrażenie takie, że osoba, która układała tę trasę, to ułożyła tak, żeby rowerzyści więcej tu już nie przyjechali. Dlatego, że znam trochę ten park Hoge Kempen i wiem, że tą trasę można było ułożyć dużo lepiej. Ale żeby nie być gołosłownym, to teraz na zimę, zamiast poddawać się tej, żebym teraz się nie pomylił i nie zrobił sobie wstydu, żeby nie poddawać się hibernacji, to wytyczę trasę ciekawszą. Ciekawszą, ale o podobnej długości i taką, która będzie też przejeżdżała przez te dwa najciekawsze miejsca, które miały być na trasie. Mam nadzieję, że jak następnym razem będziemy jechać przez wodę, to ten wściekły łabędź już nas nie będzie atakował. Cieszymy się, że byliście z nami. Dziękujemy za oglądanie i normalnie powiedzielibyśmy, żebyście tam dawali łapki w górę i w ogóle, ale my nie prosimy o żebrolajki. Komu się podobało, ten wie, co zrobić. Miłego wieczoru i do następnego rajdu. Jestem właśnie atakowany przez zwierza, <laughs> wielkiego zwierza. Nie wiedziałem, że aż tak się zacznie rozkręcać.
Powiem, że tego się nie spodziewałem. No zobaczymy, kto pierwszy pójdzie, a kto pierwszy kogo dziabnie. Idź stąd, ty. Ptaszysko. Nie mam nic dla ciebie, nie mam, nie mam, idź sobie. Psst. O kurde, idzie, idzie tu.
Zwaan, heb je nooit die film gezien?
No chyba nie był dobry pomysł mu coś rzucać, bo on tu idzie, on myśli, że coś mam, a ja nie mam. Ludzie nauczyli ich, że dają im jedzenie i one teraz przychodzą do ludzi. Jak te dziki takie. Ty idź, zwierzu, do wody, idź tam pływać sobie, może tam ludzie ci coś dadzą. Ja tu nie mam nic, idź. Sio. Dobra, nie patrzę, to czas się oddalić. Uciekamy.